Serdecznie witamy wszystkich hodowców i na pierwszym planie mamy tutaj już tą wieczorową porą, bo jesteśmy już tak pod wieczór troszeczkę, godzina dwudziesta pierwsza, ale jadąc odwiedziłem kolegę Sławomira Burka, u którego tydzień temu w sobotę gościliśmy, ponad tydzień temu w sobotę gościliśmy na locie. Tamten lot dla kolegi chyba nie był za, za bardzo udany, on był tutaj niezadowolony zbytnio, ale zapytamy się go, czy tak rzeczywiście było. Tym bardziej, że dzisiaj jest już po kolejnym locie, a chyba już lepiej mu on poszedł. I zresztą nam kolega Sławek sam wszystko opowie, jak to było z tamtym lotem, jak się zakończył, ile gołębi mu do końca przyszło i jak, jaki mieli w tym tygodniu lot. Proszę bardzo.
No więc odnośnie y, poprzedniego tygodnia lot generalnie jako dla oddziału był udany. Straty były minimalne w granicach jednego, dwóch gołębi. U mnie straty były, strat w ogóle praktycznie nie było na tamtym locie. Jeśli chodzi o przylot czasowo, no nieudany lot, gołębie troszkę szły od tyłu, no ale nie ma tragedii. Natomiast lot siedemnastego maja w sobotę z miejscowości Neurupin trzysta siedemdziesiąt kilometrów.
Ale w sobotę, w piątek było koszowanie, tak?
W piątek było koszowanie, w sobotę były gołębie wypuszczone siódma, szósta trzydzieści, trzysta siedemdziesiąt kilometrów.
Koszowanie. Jaka to odległość?
Lot bardzo udany, straty w granicach dwóch, trzech gołębi. No, u mnie też udany, gołębie przyszły zdecydowanie lepiej, pięćdziesiąt siedem sadzonych, trzydzieści cztery w konkursie. Także no nie ma co narzekać. No, no było, było, było dobrze, tak trzeba powiedzieć.
Czyli było bardzo dobrze.
No.
Rozumiem. A tamten lot, wrócimy do tamtego, tamten lot, mówiłeś, nieudany, to tego, te gołębie, które przychodziły one do wieczora, schodziły się czy następnego dnia jeszcze?
Nie, praktycznie do szesnastej, siedemnastej było sto procent gołębi w domu.
sto procent. A mimo tego nieudanego lotu, to jak się tam uplasowałeś wtedy z wynikami?
No, w czołówce gołębi, nie, no, znaczy pierwszy gołąb, który się okazał, był pierwszy w oddziale, tak, który przyleciał.
Ja... Ten, który tu przyleciał? Ten taki, co sam byłeś zaskoczony, że przyleciał.
Tak, tak, to okazało się, że to jest pierwszy gołąb na oddział. Natomiast później była dość duża przerwa i to było widać na listach konkursowych, że dopiero zaczynałem kręcić tam powiedzmy od sześćdziesiątej pozycji na liście.
A inni hodowcy jak mieli? Też takie mieli, że pojedynczo też takie strzały, czy...
Inni hodowcy, było, było parę gołębi takich, no wyrwało się czołowo, cztery pięć sztuk na oddział, natomiast później były, była jakaś tam przerwa i później się gołębie posypały i zdecydowanie koledzy z oddziału dostali lepiej ode mnie, ja dostałem troszkę słabiej, no ale taki jest sport i, i trzeba się z tym wszystkim pogodzić.
Ale dobrze... Ale dobre jest to, że właśnie strat nie ma dużych, czyli nie będzie czegoś takiego zastanawiania się, czy kontynuować loty, czy nie, bo dzisiaj mamy poniedziałek, a z tego, co tutaj razem ze Sławkiem rozmawialiśmy, ja też byłem tutaj na kilku lotach u hodowców w Polsce, rozmawiałem też przez telefon, to było wszędzie praktycznie, zresztą jak z Niemiec wracaliśmy, to już podkreślaliśmy u Manfreda Buli, że my wracaliśmy wtedy, kiedy kabiny jechały akurat na zachód.
No,
A było to tak, że jak wyjechaliśmy tam z Bawarii, to było u Hansa Hirna, byliśmy u Rolanda Fitznera, to pogoda była ładna, ale im bardziej na wschód się przemieszczaliśmy, to po prostu padało, mgła, mgła do tego stopnia, że turbiny wiatrowe były tylko widoczne, ich podstawy w ogóle nie było widać tych wiatraków, wirników. Natomiast Kiedy dojechaliśmy do Polski, to już padało, było bardzo źle. Rano było troszeczkę lepiej, ale większość oddziałów w sobotę po prostu przełożyła ten lot na, z, nie, z niedzieli, przepraszam, przełożyła na poniedziałek.
Na poniedziałek.
I dzisiaj właśnie i tam i w Miliczu byliśmy, i w innych miejscowościach rozmawialiśmy. To w niektórych się to była loteria. Ci, co wy, z reguły było tak, że ci, co wypuszczali później trochę, oni mieli lepiej, czyli do dziesiąta, jedenasta, nawet, nawet chyba o pierwszej, tak? U was gdzie, gdzie to?
Do trzynastej to wypuszczali wczoraj, w niedzielę.
Wczoraj.
No, czekali tam do trzynastej. No, mnie się wydaje, że trzynasta to już jest troszkę za późno w ogóle na wypuszczenie gołębi, nie? No, dziwię się, dziwię się tym oddziałom.
Ale się udało tamtemu temu oddziałowi, któremu, którzy wypuścili, że doleciały te gołębie chociaż?
Tragicznie. W niedziela była cała tragiczna dla wszystkich oddziałów, także tutaj no...
Tragicznie.
No nie, no jest ciężko. Generalnie w ubiegły rok troszkę wyczyścił gołębniki, zresztą w dużo oddziałach, a, a w tym roku okazuje się, że jest powtórka i, i to jest naprawdę tragedia dla hodowców, nie? Bo to jest...
Tak, bo
Nie zdążyli odbudować hodowli, a znów są wpadki, nie? I to jest...
ja, ja to tak się troszeczkę śmieję, że mówię, że hodowca z reguły likwiduje hodowlę w czasie lotów, to jest w dni poniedziałki, wtorki, środy. Ale czwartki, piątki, soboty już, zaczyna, już to się nazywa ten, ten odbudowywanie, siłowanie się na ten, przygotowywanie gołębi na lot, na wszystko.
No tak jest.
Także hodowcom życzymy tego też, żeby nie załamywali się, bo do, zresztą do tej środy to jeszcze można, to wiadomo, że tam niektórzy to sobie piwko wypiją, wódeczkę, odreagują depresyjne stany, ale już w czwartek, piątek jest dużo lepiej.
No prawdziwi hodowcy chyba nie będą likwidować gołębi. No z tym się człowiek rodzi i tak to już jest.
Nie, no to tam...
No jest lepiej, gorzej, no... No przykro, że tak się zdarza, no nikomu się tego nie życzy, ale no, no takie rzeczy się zdarzają, no i zdarzały, zdarzają i będą się zdarzać. No wszystkiego się nie da przewidzieć, no.
Oczywiście. No, także widzimy tutaj przy okazji, kiedy u kolegi Sławka byliśmy tydzień temu, po, tydzień później akurat teraz, kiedy jesteśmy, możemy się też dowiedzieć, jak tamten lot przebiega. No i przy okazji ten z tego tutaj, z tej soboty, którą, bo wy tu w sobotę mecz, w sobotę.
W soboty mamy loty, tak, w soboty.
Natomiast w Polsce, tam na południu, gdzie byłem, w okolicach Opola, tam u Manfreda Buli, u Krzysia Kusia, to niestety te loty tam były po, poprzekładane. Także
No mnie się wydaje, że kto przeczekał do poniedziałku, to, to wygrał na tym. Generalnie no straty są też, z tego co słyszę, ale nie takie jak w niedzielę, nie? Także myślę, że sobie te oddziały poradziły dobrze i widać z tego, że kto leciał krótszy kilometraż, miał bardziej udane loty, im dalszy kilometraż trzysta pięćset, tym jest gorzej, nie?
ja tam właśnie też rozmawiałem z kolegą z oddziału, z prezesem u nas, Sebastianem Ostrolnickim, tam gdzie w oddziale zero dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć Czersk, to też bardzo ciężki lot był, ale ty jeszcze rozmawiałeś też na, z, chyba z kolegami z, tam z okolic Gdańska, tak?
Też, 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 no.
To jakim, a u nich jak było?
No praktycznie ci, co wypuścili w niedzielę, tam czy dziesiąta, czy, czy jedenasta, czy trzynasta, no to praktycznie wszyscy mają ciężkie straty, no.
Duże te straty. No nic. Także koledzy, nie załamujcie się. Trzeba...
Walczcie dalej.
Tak, właśnie. Tu kolega Sławek też wszystkim życzy.
Matka gołębia nie zdechła, mówią, nie?
<laughs> Tak.
<laughs>
Dobrze, także dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot i powodzenia w następnych lotach.
Również dziękuję bardzo.